Czasami na przykład słucham, jak rozmawiam z rodzicami, bo <laughs> rodzice też mi dużo rzeczy mówią. I na przykład, no bo nie poprawiła tej muzyki, plastyki, ma tylko piątkę. I szósta, siódma klasa. Ja mówię, no i jakie to ma znaczenie w ogóle? I chcę zapytać tej matki, a jakie ty miałaś świadectwo? Co ty miałaś z muzyki? Co ty miałaś z matematyki? Czy w ogóle pamiętasz to, nie? No bo to jest dla mnie jakieś takie, okej, no nie dajmy się zwariować, jak mój młody teraz ma trzy minusy czy cztery z plastyki, żadna praca nie, nie jest zaliczona, no to mu mówię, synu, no bez przesady, kurde, no zrób coś, idź dogadaj się, zalicz tę pracę, ale czy to będzie czwórka, czy będzie szóstka, no to nie ma znaczenia, a są rodzice, którzy naprawdę tak cisną na te dzieci i ja się zastanawiam właśnie, jak później one sobie będą radziły w życiu, bo no presja jest ogromna.
No. E, m To są ludzie, którzy się będą, którzy się zamieniają w perfekcjonistów, którzy mają poczucie, że albo praca jest idealna, albo jest do wyrzucenia. To są ludzie, którzy niczego nie zaczną takiego, wiesz, znam ludzi, którzy mówili: słuchaj, fajny ten blog, też zacznę, i po dwóch latach mieli logo. Wiesz, to jest ten, to, to jest ten poziom, w sensie, że oni chcą, oni są gotowi, ale oni się nie pokażą światu, jak wszystko nie będzie idealne. Bo właśnie przez piętnaście lat szkoły słyszeli od szkoły i od swoich rodziców, że nie, wiesz, weź to popraw, weź to popraw kolejny raz. No nie, jakby naprawdę wszystkie oceny i wszystkie dyplomy w dorosłym świecie są, przepraszam za język, ale są, w sensie po prostu jakby.